Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak w każdy poniedziałek o godzinie siódmej rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Joanna Bogumił-Żurkę, jestem dyplomowaną mistrzynią krawiectwa, konstruktorką i projektantką odzieży. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szkołę konstrukcji i szycia miarowego online. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak odszyć górną część w bluzce GEMMA, która zawiera zakładkę i zaszewkę. W tylnej części naszej bluzki na formie znajduje się zaszewka. Należy ją wyrysować na lewej stronie materiału. W bocznych częściach przy naszych krawędziach przy zaszewce wykonaj też delikatne nacinki. Usprawni Ci to prawidłowe złożenie zaszewki do zszycia. W części tylnej bluzki GEMMA znajduje się zakładka. Oznaczona jest nacinkami. W tych miejscach należy wykonać nacinki. Aby prawidłowo zaszewkę spiąć szpileczkami i żeby ułatwić sobie ten proces, można wbić szpileczki w miejsca zaznaczenia i złożyć zaszewkę na pół, aby te szpileczki na siebie się nakładały. Czyli jak i jedno zaznaczenie, jeden bok naszej zaszewki, tak i drugi musi na siebie pasować. Spinamy aż do szpica. Jak i linia górna, tak i linia dolna są równo spięte. Te szpileczki ze spodu już nam są niepotrzebne. Jak i jedną, tak i drugą zaszewkę w ten sposób spinamy i przechodzimy do zszycia.
Zaszewki zostały zszyte. Na tym etapie zaszewkę kierujemy w dół od lewej strony materiału, przypinając ją szpileczką. Można przeszyć wąskim tutaj przeszyciem, aby ją ustabilizować. Teraz przystępujemy do przygotowania zakładek. Część przodu, gdzie wykonamy zakładkę z jednej i z drugiej strony, ułożyłam na lewej stronie. Spinam zakładkę nacinkami do siebie i będziemy przeszywały tutaj króciutki odcinek, taki na jeden centymetr, żeby ustabilizować sobie tą zakładkę. Jak i z jednej, tak i z drugiej strony wykonujemy, wykonujemy krótki odcinek do przeszycia. W ten sposób mamy zabezpieczoną zakładkę na bardzo króciutkim odcinku jednego centymetra od krawędzi. Na tym etapie kierujemy zakładkę w dół, czyli w dół naszej bluzki GEMMA. Przypinamy zakładkę, przypinamy zakładkę oraz przeszywamy z jednej i z drugiej strony tą zakładkę, stabilizując blisko przy krawędzi na szerokość stopki.
W ten sposób zostały zakładki ustabilizowane po lewej stronie materiału. Na prawej wygląda to w ten sposób. Na prawej stronie zakładka jest skierowana w górę. Teraz będziemy zszywały szwy barkowe, przykładając przód i tył prawa do prawej. Spinamy szwy barkowe. Zwróć uwagę, że szew barkowy jest długi, ponieważ przechodzi nam tutaj automatycznie w rękaw. Jest to tak zwana bluzka kimonowa. Krawędź do krawędzi. Zszywamy na maszynie i obrzucamy na overlocku. Jaki jeden bok, taki drugi bok naszego szwu barkowego przeszywamy. Szew barkowy został zszyty i obrzucony. W górnej części w ten sposób prezentuje nam się poprawnie zszyta zaszewka i zakładka. Zwróć uwagę, że w miejscach górnych one równo ze sobą współgrają, są na równej linii. Mam nadzieję, że informacje, które przekazałam w tych szyciowych wiadomościach, jeszcze bardziej umilą Wam szycie.